Witajcie kochani na kanale Szmer Łagodnego Powiewu. Witam Was bardzo cieplutko i zapraszam, żebyśmy razem posłuchali Słowa Bożego, zatrzymali się i zadbali o tą relację z Panem Bogiem. Aj, mój brzuch się odzywa. Kochani, to zaczniemy modlitwą, później przeczytam fragment Ewangelii na jutro, czyli na 13 stycznia 2026 roku. Mamy fragment z Ewangelii Marka, rozdział 1, wersety od 29 do 39. Kochani, no to zaczynamy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź do naszej chwili tu i teraz, do pragnień naszych serc, do naszych serc i do naszych uszu. Proszę, pozwól, pomóż się spotkać z Tobą. Pomóż doświadczyć i ufam, że Ty chcesz się z nami spotkać bardziej niż my sami z Tobą, że Twoje pragnienie jest jeszcze większe i to jest Twoją ogromną radością przebywać z nami. Daj nam to odczuć, daj nam usłyszeć Twoje słowa. Amen. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Po wyjściu z synagogi Jezus przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł do niej i podniósł ją, ująwszy za rękę. Gorączka ją opuściła i usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych. I całe miasto było zebrane u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił. Lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ wiedziały, kim on jest. Nad ranem, gdy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pośpieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: Wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich: Pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo na to wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy. Oto słowo Pańskie. Piękny fragment i opowiem o moich refleksjach w kluczu właśnie tych pytań, co Bóg mówi w tym fragmencie o sobie, co Bóg mówi o mnie i co Bóg mówi do mnie. To w tym fragmencie na pierwszy plan, jak dla mnie zauważa się, co Bóg mówi o sobie, to jest Bóg, który jest niestrudzony. Niestrudzony. Pan Jezus, tak cała historia, tak sobie wyobraziłam, cały dzień. Był w synagodze, pewnie się sprzeczał z faryzeuszami, znosił jakąś krytykę. Później gdzieś ze złym duchem tutaj wyszedł, rozprawił się. Później przyszedł do domu Szymona, a tam jeszcze poproszono go, mówiono, że ona ma gorączkę. Później jeszcze, gdy było ciemno, przynosili mu wszystkich chorych. Całe miasto było u jego drzwi. Domyślam się, że to ogromny tłum. I nad ranem, gdy jeszcze było ciemno, wyszedł się modlić. I co? I chciał, jego odpowiedź była taka, że nie, idźmy jeszcze do innych miast. Jeszcze więcej, tak to słyszę, jeszcze więcej osobom chcę powiedzieć o Ojcu, o tym, że Ojciec jest blisko, Królestwie Bożym. Jeszcze więcej osób chcę dotknąć, umocnić. I to jest coś niesamowitego, że dla mnie, że w tym fragmencie mówi: jestem niestrudzony, będę Cię zawsze szukał, zawsze będę gotów być, gdzie Ty będziesz, tam ja pójdę. Będę Cię szukał po całej Galilei, Judei. To jest Bóg, który szuka, szuka człowieka, szuka mnie, szuka Ciebie.
I to jest też Bóg bliski, któremu można powiedzieć o swoich zmartwieniach. No, tak jak Szymon od razu powiedział chorych, ci całe miasto mówiło mu o swoich słabościach, o swoich biednych, bliskich, którzy są chorzy, opętani. I następne, co Bóg mówi o mnie i co Bóg mówi do mnie. Jakoś co Bóg mówi o mnie, no to bardzo i do mnie, to mi się tak łączy, że jestem szukana, że Bóg nigdy się nie jest niestrudzony w szukaniu mnie, w byciu ze mną, w leczeniu mnie, uzdrawianiu, w po prostu byciu, szukaniu, mówieniu mi o miłości swojej, o miłości Ojca, o królestwie, o swoich marzeniach dla mnie, o swojej miłości. Jakoś z tym chcę zostać, że Bóg mówi o mnie i do mnie, że jestem szukana i nie zmęczy się szukaniem mnie, towarzyszeniem mi. A jeśli się nie zmęczy szukaniem mnie, to tym bardziej, czy tak samo nie zmęczy się szukaniem Ciebie. Amen. Duchu Święty, to wszystko, co odkrywamy w Twoim Słowie, Panie, Ty umacniaj w nas i sam działaj, sam to stwarzaj, sam przemieniaj nasze serca, układaj je. Daj nam, sam wlewaj w nasze serca ufność o prawdziwości tych słów. Amen. Kochani, to co? Przytulasy i do usłyszenia.